Zaczniemy sobie dzisiaj troszkę inaczej, no bo pokażę wam wysłane oferty wymian dla was i dodatkowo pokażę wam te oferty zaakceptowane, ponieważ wysłałem dzisiaj nowy pakiet skinów i zaczynamy ale od zaakceptowanych ofert. No i zobaczcie, jak to się prezentuje. E, lecimy od samego dołu. Lecimy od samego dołu, no i zobaczcie, Digielek, A W P, Inheritance dwa razy, mamy znowu Digielka, tutaj Gut Knife Doppler, A W P Asimov, Containment Breach, mamy Digla Code Reda, mamy jakieś Glovesy, Glocka, Maka, Survivala, e, Nawajkę i Asimowa, mamy kolejną Nawajkę, mamy Redline'a, no i mamy jeszcze w sumie cztery wysłane skiny, które nie są jeszcze zaakceptowane, e, no ale tutaj macie potwierdzenie, że po prostu widzowie te oferty akceptują, są wysłane dla nich. E, no i co, no gratuluję każdemu, kto coś zgarnął, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. E, czekam aż tutaj reszta, reszta ekipy zaakceptuje resztę ofert wymian. Zobaczcie jeszcze sobie oferty wymiany z wcześniejszego okresu tak naprawdę, no nie wiem, dwa, trzy ostatnie tygodnie możecie sobie zobaczyć, tam są jeszcze inne oferty wymian. No jak widzicie, wszystko jest legitne, no i powiem wam tak, no dzisiaj będzie też konkretny skinek do zgarnięcia, e, ponieważ jeszcze muszę wam coś pokazać. Jak dobrze wiecie, sprzedałem ostatnio glovesy, no i miałem ponad trzy dyszki. I jeszcze motylka Fejda. No i pokażę wam coś. E, zobaczcie, jak to wygląda. Robiłem sobie battle. I to różne, w sumie takie tanie battle. Nie robiłem żadnych grubasów. E, tutaj batla za dwa kloce, jakiś gościu ją zrobił. Tutaj batla za cztery kloce, za trójkę. Tutaj jakieś w ogóle batelki. Testowałem jakieś sherdy, standardziki. No jak widzicie, nie są to jakieś mega drogie batelki, ale jakieś tam właśnie batelki porobiłem. E, no i zostały mi dwie dychy. No łącznie piętnastak poszedł plus minus. E, no i pokażę wam dwie bitwy, bo są naprawdę grube. Procentówy i zobaczcie pierwszą battle, skrzynia jeden i trzy procent hole. Underek na trzy osoby. Skrzynia jeden procent wypluwa glovesy Crimson Kimono Battle Skirt. No i skrzynia trzy procent wypluwa hola fabrycznie nowego. Udało się zgarnąć M dziewięć Gamma Doppler i jeszcze te glovesy. No i stwierdziłem, że zrobię podobną batelkę. Jeszcze jedną. No i powiem wam, że ta kuźwa druga batla jest po prostu królewska. Rozpierdol totalny, no przepraszam za przekleństwo, ale no potężnie, potężnie dupło. No i wam właśnie tą batlę teraz pokażę, dlatego też będziecie dzisiaj mieli konkretnego skina do zgarnięcia i myślę, że zrobię jakiegoś grubasa, no ale zobaczcie tą batlę, skrzynia jeden procent hole, trzy procent i dwa procent hole, jeden procent. jeden procent. Na jednym procencie emeczka hole fabrycznie nowa, wlatuje druga skrzynia. No nie wypluwa nic i zobaczcie, to ostateczna skrzynia dwa procent.
No powiem wam, że k-, prawie królewska stuwa. Prawie stuwa. Królewska. Nie sądziłem, że skrzynia jeden i dwa procent da dwa hole. No nie są to fabrycznie nowe w StatTraku. W StatTraku osiem dyszek ponad, ale są dwa hole fabrycznie nowe. No i już wam pokazuję mój ekwipunek, no bo jak widzieliście, no troszeczkę się zmieniło. Troszeczkę się zmieniło. Mam dwie emeczki hole, mamy M dziewięć Gamma Doppler i Specialist Glovesy Crimson Kimono. Resztę sprzedajemy, bo to są naklejki, no i robimy grubasa. Mam dwie dychy, robię grubasa, ale przypominam o rozdaniu, ponieważ, e, właśnie po tej wygranej dodałem wam nowe przedmioty. Em, Shadow Daggersy za osiem ziko, Gut Knife Slaughter za osiem ziko. Dwa noże do zgarnięcia grając na moim kodzie za osiem złotych. E, nawet jakieś osóbki w ogóle wleciały, więc dziękuję każdemu, kto oczywiście gra na moim kodzie. E, możecie, może akurat się tu w sumie znajdujecie i możecie zobaczyć, czy właśnie tutaj wjechaliście. Jednak pamiętajcie, nie jest to losowanie, więc te przedmioty zgarniacie razem z wpłatą od razu jako prezent, jeśli je zgarniecie. No i strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj ogarniać skiny. Ja nie zachęcam cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić te najlepsze przedmioty, o tym pamiętaj. Ehm, no ale jakby ktoś wjeżdżał w ogóle za pięć dych z moim kodem, no to jest podwójna szansa na zgarnięcie Glocka Fade'a, już są dwa płomyki. Więc zaraz ten Glock Fade, no mam nadzieję, że do kogoś trafi, bo on tutaj siedzi od trzynastego lipca, więc no kuźwa już dwa miechy. Dwa miechy Glock Fade czeka na jakiegoś wariacika, szczęściarza i farciarza. E, Karambit Doppler Face trójka, najlepszy nóż jaki rozdaję, najlepszy w ogóle skin, już nawet nie nóż, ale za dwie dychy. Za dyszkę Stiletto Knife, za piętnaście Fire Serpent, Bowick jedenaście, Talon dyszka, Bloodsport za dwie dychy, no i w sumie jeszcze macie Falcona też za osiem złotych. Te trzy przedmioty za osiem ziko można zgarnąć, więc dla każdego coś fajnego, żeby zagrać na moim kodzie, klikasz ten zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty, a jeśli uda ci się coś zrobić, ewentualnie przegrasz jakąś battle, e, i chcesz się tym pochwalić, możesz to zrobić na Instagramie lub na Discordzie. Za niedługo będę robił znowu e, odcinek z waszymi batelkami, więc no możecie podsyłać, ale wiecie co? E, my sobie na sam początek zrobimy w sumie sharda na tych tanich procentówach i zobaczymy, czy ten shardzik nam cokolwiek da. Ja myślę, że damy sobie jeszcze jeden procent Tiger i niech będzie shard w sumie za sześć stów. To będzie pierwsza batla, ale taka na przepał, dopiero druga będzie grubasem. No ale zobaczmy, zobaczmy jak taki w sumie shardzik za sześć stówek, czy w ogóle cokolwiek tutaj fajnego wpadnie. No i czy będziemy mieli czymś się podzielić. Mamy Guardiana, mamy Chantico Fire. I to jest w sumie całkiem niezły drop. Jak na skrzynię trzy procent, ona kosztuje ile? Dwie dychy, ta pięć... Nie, pięć procent kosztuje dwie dychy, to ze skrzyni trzy procent lepiej dało niż ze skrzyni pięć procent. No w przypadku kałaszka niestety nie wpadło nic, jak na pięciu procentach. No też nic, Legion of Anubis się wychylił. Jestem ciekawy jak ta skrzynia. jeden, dwa i cztery. Ej, jeden procent! Skrzynia za cztery dychy wypluła Bowicka, Knife'a, Slotera.
Na dwóch procentach Shadowy? Jakby jeszcze jeden Bowie wjechał, ej, na jednym procencie, ale trafiony Bowie, no powiem wam, że... że ten szerdzik naprawdę dobrze jebnął i no jak na jednoprocentóweczki, to szczerze mówiąc jestem zaskoczony. Sprzedajemy to. E, zróbmy takiego undera. Zróbmy takiego undera. Jeszcze jedną taką battle zrobię. Zobaczymy, czy under podobnie da. Czy tym razem przykładowo nic nie wpadnie. No pamiętajcie, że nie zawsze da radę tak trafić takie, takie dobre przedmioty. E, w przypadku Slotera to był to najlepszy skinek. Ale zaczynamy znowu od emeczki Chantico dla Adriana. Zobaczmy, czy Alex coś trafi z pięcioprocentowy. No z pięciu procent nie wpadło nic, mimo że no na dole decimatorek i Chantico Fire był. trzy procent, nie ma nic. No i druga skrzynia pięć procent. Asimov na środek i będzie elegancko. No ale niestety nie ma. Ale wychylił się, no szkoda tego Asimowa. Zobaczmy, tym razem jeden procent Sloter. Nie ma nic, Empress, Bowie i Shadowy w ogóle były blisko, ale mamy bejcik. dwa procent. No Bowick też przeleciał, ale to dobrze, bo jakby mi wleciał, no to by, byśmy tego Undera nie zgarnęli, a e, już go nie zgarniemy, no na czterech procentach Orion, ale tutaj niestety bez szału, jakby te dwa noże wpadły, no to powiem wam, że mamy grubasa, no ale dobra, e, myślę, że wjedźmy jeszcze do tego sherda. Jakie mamy skrzynie? dwa, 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 dwa. Okej, cztery skrzynie, dwa procent sloter. No mam nadzieję, że on ale zaraz boty doda, no i zobaczmy jeszcze taką battle za trzysta, no i zaraz robię sherda. Ale myślę, że minimum za dychę, a nawet za piętnastaka, jednak jestem ciekaw, czy... Czy on tutaj doda boty, czy on czeka typowo na graczy? Widzę, że on chyba czeka, więc dobra, ja skopiuję tą bitwę, bo sam jestem ciekaw, jak to się potoczy. Na trzy osoby, ale ja bym zrobił tutaj na trzy osoby, no i zobaczmy, cztery skrzynie, dwa procent sloter, taki szerdzik za trzysta, no w sumie jak na jednym procencie udało się trafić Bowicka, no to może na dwóch procentach tutaj w szerdzie damy radę trafić dwa. Zobaczmy, no są shadowy, więc pierwsza skrzynia już coś tam fajnie, fajnego dała. E, mamy drugie shadowy. A trzecia? Okej, trzecia nie dała nic, ale jeszcze jakby ten Bowie wleciał, byłoby zajebiście. No ale nie będzie. Mimo to i tak ten szerdzik, wam powiem, całkiem zacny. Jak za trzysta, no to coś tam wpadło. No ale dobra, myślę, że czas na potężniaka. No i robimy szerda na trzy osoby, ale zaczniemy sobie tak. Skrzynia U S P i Glock Case dwa razy. Damy w ogóle też tańsze skrzynie na sam początek, na rozkręcenie tego sherda, no i zobaczymy, czy cokolwiek wpadnie. E, damy jeszcze Wastelandzika, no i dobra, teraz już wjeżdżają grubasy, czyli damy sobie jednego Steampunk. Damy jednego Dreams and Nightmare'a, damy Cursed Case'a, mm, Phoenix, Breakout, damy sobie Hydrę, myślę, że dwa razy, ale damy sobie teraz tak, trzy procent Tigera, damy trzy procent Howla, no i ja bym tutaj czymś jeszcze dowalił do pieca.
Takim Beast Case'em, jakby tutaj Dragon Lora siadła, to by było grubo. Mamy jeszcze możliwość dodania dwóch skrzynek, no to dajmy Gemstone'a na buście i dajmy porcelanę na buście. Dobra, sherd za kuźwa dwie dychy. Sherd za dwie dychy, ostatnie takie sherdy. No napluły mi w twarz, tak można to ująć, więc mam nadzieję, że ten sherdzik jak tutaj jebnie, no to będzie naprawdę potężnie i zobaczmy, dwie pierwsze, no liczmy, chociaż jeden Glock Fade. E, dziękuję bardzo. Rosso trafia Glocka Fade'a, no to dobra, może drugi. Fajnie by było, jakby były dwa. No ale dwóch nie ma, szkoda, bo w sumie już by było prawie po dyszce. A zobaczmy jeszcze tą tanią za dwie stówy. E, mamy Kartela, Minimalware'a, okej, no nie ma Huntsmana Slotera, więc tutaj cienko, zobaczmy. Jest wulkanik i ta skrzynia kosztuje sto sześćdziesiąt trzy złote, a jest wulkan, więc to jest dobry traf. C cztery case, Mac dziesięć, propaganda to jest? Propaganda i Mac, e, Mac, Emeczka Neonoir, ale to tak średnio najeżdża. Z Recoil Case'a nie mamy żadnych rękawiczek, czy Revolution coś rzuci? Mm, headshota, U M P K i Glocka, więc cienko może Wosteland. No coś jest. Huntsman. Okej, no nie najgorzej. Jak na skrzynię za sto pięćdziesiąt ziko, no to nie ma tragedii. Jest emeczka Night, no powiem wam nie, no dobra, ten podział będzie dobry. Będzie dobry, mamy jeszcze sporo skrzynek. Jakby Beast Case wypluł Dragon Lore, a skrzynia trzy procent hola, to możemy mieć nawet rekordzik, ale szkoda Cursed Case'a. No szkoda, że nawet ten Bayonet nie wleciał. Co da Phoenix? Redline'a. Well Worn bez satraka średniawa. Breakoucik. No motylka nie ma. No tutaj Emily by mogła coś trafić. Zobaczmy Hydrę. Szansa na jakieś dowalone glovesy, ale niestety. No nawet na Jesterze, a nie dało nic fajnego. Druga Hydra też nic nie dała. Nawet A W P Onitaji, Galilek fabrycznie nowy w StatTraku, ale to nie robi roboty. Na trzech procentach nie ma nic, no i zobaczmy trzy procent hole, proszę emeczko. Nie ma emeczki hole. Ciekawe, czy z Beast Case'a wypadnie, o właśnie ta A W P ka. E, jest Meduza. No jest Meduza. Gemstone'ik na buście, może Talon? Talona Sapphira nie ma. Ej, bardzo słaby drop. Dwie nawaje i Shadowy, a porcelana na buście. No też nie dała karambita tęczowo. Zobaczmy, jak ten podział wygląda. No, powiem wam, że cienko najeża. No cienko najeża, ale myślę, że wiecie co? Chociaż ta nawajka. Nie, nie rozdam wam nawajki. Otwieramy skrzynię z nożami, ale myślę, że otworzymy ją na buście i zobaczmy, co z tej skrzyni na buście wpadnie. Ja pierdolę, ej, jakbym motylka Fejda chwycił na buście, to byłby naprawdę zacny drop, ale niestety. Zobaczmy jeszcze jedną, bo tych shadowów nie chcę wam rozdawać. Szczerze mówiąc, tych shadowów też wam nie chcę rozdawać. Lećmy do trzech razy sztuka, no teraz może jakiś lepszy nóż.
No tak, niby osiem stówek, no niby jest to Huntsman. Wiecie co? Wymienicie sobie najwyżej. Ale ten Huntsman za ponad osiem stówek leci dzisiaj dla was. Żeby wygrać Huntsmana, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, sześćdziesiąt sześć groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Żeby wygrać Huntsmana, musisz zostawić suba u mnie na kanale i pamiętaj, że to sprawdzam, jeśli wybiorę twój komentarz, a nie masz suba, no to skin dla ciebie przepada, więc lepiej nie zapomnij zostawić suba u mnie na kanale. No i dzisiaj w komentarzu... Dzisiaj w komentarzu, żeby wygrać Huntsmana, musisz napisać, jaki jest twój ulubiony typ kosy w C S. Czyli dla jednej osoby może być to M dziewięć, dla drugiej osoby może być to Karambit, dla kogoś może być to Motylek, dla kogoś może być Flip Knife, Talon, Gut Knife, Ursus. Typ noża. Nie chodzi mi o skin, czyli przykładowo Gut Knife Fade, tylko po prostu Gut Knife. Wiecie, o co chodzi? Em, ja jak tak sobie pomyślę, dużo razy wam to mówiłem, że u mnie myślę, że ex aequo będzie Flip Knife i Karambit. Później na drugie miejsce wrzuciłbym Motylka, na trzecie M dziewięć w sumie. Jeszcze Stiletto Knife na czwarte. Reszta noży, szczerze mówiąc, średnia, chociaż Falchion Knife przykładowo to jest taka fajna, tania kosa. No i też ta animacja jest nawet spoko, więc ten Falchion też jest nawet spoko, ale ex aequo pierwsze miejsce. Em, no ja bym dał tutaj Flip Knife'a Karambita, drugie miejsce Motyl, trzecie M dziewięć, czwarty Stiletto. E, zobaczmy, ale czy ta batla ruszy? Ruszy. Zobaczmy. Ostatnia bitwa w tym odcinku, dwie skrzynie dwa procent. No, bejcik. Zobaczmy drugą. Na końcu mamy jeden procent Tigera. No jakby Karambit wleciał, byłoby zajebiście. No jest Empress. Minimal Wear. No ja tutaj tylko coś trafiłem. jeden procent. O, M dziewięć i Bayonet. No na jednym procencie jakby to wpadło, byłoby grubo. Ale niestety nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, a to by było na tyle. Na razie.